Moi drodzy, zapraszam Was do kolejnego poradnika homeopatycznego, w którym opowiem Wam o tym, w jaki sposób poradzić sobie ze stanami lękowymi, ze stanami niepokoju, z różnego rodzaju stanami, które są skutkiem strachu. Opowiem Wam również, jak poradzić sobie z lękiem wysokości, z lękiem przed lataniem. No i o czym jeszcze? Posłuchajmy za chwilkę. Ale moi drodzy, chcę Wam powiedzieć, że nie ma w tym absolutnie nic złego ani dziwnego, że w obecnych czasach, w obecnej sytuacji i w obliczu tego, co się dzieje i dziać się będzie, wszyscy odczuwają, no może nie wszyscy, ale duża część ludzi odczuwa stany depresyjne czy lękowe. Dlatego przedstawiam Wam i tworzę dla Was poradniki homeopatyczne, abyście mogli sami poradzić sobie w różnego rodzaju sytuacjach. W tym przypadku, jeśli chodzi o stany lękowe i różnego rodzaju stany związane ze strachem i stany niepokoju. Pamiętajcie o tym, że dzięki homeopatii możecie wpłynąć nie tylko na ciało fizyczne, ale również duchowe i mentalne. To jest bardzo ważne, ponieważ często jest tak, że to ciało fizyczne cierpi przez to, że cierpi wasza dusza. Natomiast homeopatia może Wam pomóc odblokować swoją duszę, swój kontakt z duszą. Homeopatia może Wam pomóc wyrzucić emocje, te negatywne, które w Was siedzą, które często objawiają się na przykład nadmiernymi kilogramami. To jest tylko jeden z przykładów, tak? W jaki sposób objawia się wszystko to, co w nas siedzi, a co nie może zostać uzewnętrznione. Dlatego, moi drodzy, teraz macie możliwość dostępu do końca października do poradników homeopatycznych w cenie o 65% niższej niż są one dostępne normalnie. Zapraszam Was do mojego Allegro.
W poradniku otrzymasz nazwy konkretnych preparatów, które pomogą Ci w takich dolegliwościach jak silne zdenerwowanie, strach, szok, skoki ciśnienia z kołataniem serca, Stany lękowe, niepokój wewnętrzny, przekonanie o zbliżającej się śmierci, ataki paniki, lęk przestrzeni, lęk wysokości, lęk przed lataniem, brak energii, osłabienie z drżeniem, marznięcie, zawroty głowy, zaczerwieniona twarz, zbliżające się sytuacje stresowe, biegunka wywołana obawami, częste parcie na pęcherz, bóle żołądka, dreszcze, paraliżujące bóle ramion i karku, wzdęty brzuch, bojaźliwość, nerwowe, pospieszne zachowanie, potrzeba częstego jedzenia, strach przed samotnością. Najmniejszy szmer wywołuje lęk, drżenie kończyn, drżenie mięśni przy pustym żołądku, krwawienia z nosa, skłonność do perfekcjonizmu, zapach potraw wywołuje wstręt.
Właśnie takie rozwiązania proponuje Ci Zielarz Polska. Są to rozwiązania na każdą okazję, na każdą ewentualność, dzięki czemu będziesz mógł, będziesz mogła poradzić sobie sama w niemalże każdej sytuacji. Jeśli zdrowie jest Twoim priorytetem, to inwestycja właśnie w ten film jest najlepszą inwestycją w Twoim życiu. A więc zapraszam!